Witam wszystkich ponownie, tutaj znowu Kubek i dzisiaj otworzymy sobie kolejny zestaw z trzema saszetkami, boosterami i z inną kartą promo, z jakimś mega smokiem, Haxorusem. Żeton taki sam. W poprzednim odcinku otworzyłem taki sam zestaw, tylko z inną kartą promo, z takim oto Machampem. No on jest chyba z jakiegoś setu Plasma Blast, nie wiem, nie jestem pewien. Tylko ma inne, inne, inne holo niż ta karta z setu. No nic, dobra. Jedziemy, czyli mamy taki zestaw. Tak to wygląda z tyłu, bo wcześniej nie pokazałem. Give your collection a boost. Flashfire. Właśnie, zapomniałem w ogóle powiedzieć, że to jest... A ja chyba mówiłem, że to jest najnowszy set. I to jest mój pierwszy kontakt z tym setem. Już nie mogłem się doczekać, żeby coś otworzyć. I zamówiłem sobie właśnie te zestawy i kilka luźnych saszetek w oczekiwaniu na boksy. Boksy będę pewnie unboxingować jakoś za tydzień czy dwa. Oj, poleciało. Okej. Mamy trzy saszetki. Żeton, znowu ten sam. Okej. Okay. Taki sam. Chespin. Chespin. No i ten smok. Nie będę go wyciągać w tym momencie. Przejdźmy do saszetek. Okej, mamy takie Charizard Y, X i Mega Kangaskhan. Tutaj macie jeszcze tego lwa. Zaczniemy od Kangaskhana. Może coś tu będzie. Zobaczymy. Okej. Kodzik. Okej. To sobie te położymy tu, żeby było fajnie. I zobaczmy, co tu jest. Okej. Mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Niestety mój aparat nie ma opcji autofokusa w trakcie nagrywania, więc okej. O, Lysandre kolejny. Dobrze. Gumi. Charizarda.
Fibas. Pet, okej. Co tu mamy? Binacle. Nie wiem, kto wymyślił tego Pokemona, ale <laughs> wygląda kiepsko. Kiepsko to wygląda. Słuchajcie, i golem. Nie holo. Okej, idziemy. Charizard X. Co nam dasz, chłopie? Ach. Przydałoby się, żeby wpadł jakiś X albo kolejne holo chociażby. Też, tak jak mówię, jeszcze nie miałem styczności z tymi kartami, więc w sumie niczego nie mam. Wszystkiego mi potrzeba, więc zobaczymy. Okej, jedziemy. Pidgeotto. Litleo. Shinx. Tanki i Guda Holo. Tak to wygląda, w sumie chyba nie ostrzy z bliska, więc okej. No i ostatnia saszetka, paczuszka. Zobaczymy. Coś tu jeszcze może być ciekawego. Chyba coś jest, ale może mi się wydaje. <laughs> Zobaczymy. Trzy. O, chyba nie ma nic. Okej, jedziemy. Stanki. Chyba w każdej paczce jest ten Stanki. I Heliolisk to jest rzadka karta. I Snorlax, czyli jednak nic nie było, wydawało mi się. No cóż, tak to bywa, słuchajcie. To by było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia. Yo!